Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku raka w horoskopie na styczeń 2022 roku. Mamy już nowy rok, moi drodzy. Mam nadzieję, że będziecie oglądać horoskopy. No i tak, jeżeli jesteście nowymi osobami na moim kanale, to witam Was bardzo serdecznie i zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, abyście byli ze wszystkim na bieżąco oraz abyście nie przegapili horoskopów na kolejne miesiące. Pamiętajcie, że horoskop, który dla Was przedstawię, jest horoskopem ogólnym i nie z każdym wszystko będzie musiało rezonować. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, to zapraszam do kontaktu. Mail kontaktowy do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. Jak będzie wyglądał nasz dzisiejszy horoskop? Sprawdzimy sobie kartami tarota, co może czekać osoby spod znaku raka w takich dziedzinach życia jak finanse, praca, uczucia oraz zdrowie. Także oglądajcie film do samego końca. Osoby spod znaku raka i styczeń 2022 roku. Popatrzmy. No to zacznijmy od finansów. Zobaczmy, cóż tutaj dla Was w finansach. No jeżeli chodzi o finanse, to mam pokazane, że energia może być dość nerwowa i szarpiąca tak naprawdę. Przede wszystkim tak, będziecie mieli dużo nowych pomysłów, będziecie kreatywni. Wraz z nowym rokiem też będziecie mieli nowe pomysły dotyczące zarabiania pieniędzy, czy też podjęcia jakiegoś dodatkowego źródła <clears throat> zarobienia pieniędzy, tak? No pomysłów będzie dużo, chęci też będzie dużo, będzie w was taka wewnętrzna iskierka, która będzie wam mówiła, abyście zrobili coś nowego, ale no niestety życie może was dość, dość drastycznie tutaj zweryfikować, dlatego że pomysły, które macie, mogą zostać szybko tutaj zburzone i zakończone. Także ta sfera finansów w styczniu może nie być dla was taka dobra, wbrew temu, że wy będziecie chcieli, że wy będziecie mieli chęć, wy będziecie mieli potencjał, taką wewnętrzną potrzebę, aby zrobić coś nowego w sferze finansów. No ale tak jak mówię, życie może was tutaj niestety lub stety zweryfikować. No i tutaj ta sytuacja finansowa w styczniu może być dla was troszkę cięższa i troszkę gorsza energetycznie, co niektórzy z was mogą być dobici tym, że będziecie musieli wydać dużą ilość pieniędzy Albo na sprawy związane z remontem, albo wydać dużą ilość pieniędzy na sprawy nieoczekiwane, których się nie spodziewaliście, tak? Czyli nagle zadziewa się w waszym życiu jakaś sytuacja, której wy się kompletnie nie spodziewaliście i musicie przez co wydać w styczniu dużą ilość pieniędzy. A popatrzmy teraz na sferę pracy, tak? Czyli cóż tutaj u osób <clears throat> pracujących oraz szukających pracy. Zobaczmy, osoby pracujące, jak tutaj wygląda wasza sfera zawodowa dla osób pracujących, no i sfera zawodowa dla osób, które pracy nie mają, ale pracy szukają i pracę znajdą. <clears throat> Moi mili, najpierw osoby pracujące. Bardzo dobrze, dobry miesiąc, moi drodzy, harmonijny, przyjacielski. Dużo pozytywnych spraw będzie działo się w waszej pracy. Macie szansę na ukończenie jakiegoś etapu z sukcesem, osiągnięcie sukcesu, wewnętrznego spełnienia i poczucia, że udało wam się osiągnąć coś, czego oczekiwaliście i nad czym przez długi okres czasu pracowaliście. Mam pokazane, że wasz szef bądź inny mężczyzna na wysokim stanowisku może w tym miesiącu styczniu okazać wam serce i okazać wam życzliwość. Także atmosfera w pracy będzie bardzo miła, bardzo sympatyczna. Tak naprawdę to czasami będziecie więcej czasu spędzali na takich rozmowach i relacjach koleżeńskich, czy też przyjacielskich w miejscu pracy, niż na wykonywaniu samej pracy jako czynności zawodowej. Także bardzo dobry, bardzo spełniający miesiąc, w którym macie szansę na osiągnięcie sukcesu i uwieńczenie pewnych spraw związanych z pracą, z korzyścią dla Was, z tak zwaną wisienką na torcie. A jeżeli chodzi o osoby szukające pracy, no to macie bardzo ładne karty, macie szansę na znalezienie pracy jak najbardziej. Otrzymacie propozycję pracy w miejscu, gdzie szefem jest starszy mężczyzna. Będzie to bardzo dobra praca, dlatego że ona zapewni wam poczucie wewnętrznej harmonii. Będziecie też w stanie w tej pracy pogodzić dom właśnie z wykonywaniem tej czynności zawodowej, tak? Czyli na przykład masz dom, dzieci, jakieś zajęcia, czy też inną pracę, ale ta nowa praca u tego starszego mężczyzny będzie na tyle elastyczna pod względem wymiaru godzin, że spokojnie będziesz mogła, że spokojnie będziesz mógł pozwolić sobie na to, aby podjąć tę pracę. Propozycja będzie dla ciebie bardzo zadowalająca, dlatego że będziesz miał szansę wykonywać zawód, który kochasz, pracę, która ci dobrze wychodzi, do której masz talent i predyspozycję.
A teraz popatrzmy, moje drogie raki, na uczucia. Cóż w uczuciach dla singli i dla osób w związkach. Single i osoby w związkach. <clears throat> No dobrze, jeżeli chodzi o singli, no to jak najbardziej, moje drogie raki, macie szansę wraz z nowym rokiem poznać nową osobę, <clears throat> z którą będziecie mieli szansę stworzyć związek. Mi tutaj pokazuje się mężczyzna, czyli dla osób, które poszukują mężczyzn, macie szansę spotkać mężczyznę właśnie do związku spod wodnego znaku zodiaku. A wodny znak zodiaku to oczywiście ryby, skorpiony i tak jak wy, raki, mężczyzna, który już mógł wcześniej tworzyć rodzinę, który jest po rozwodzie albo jest wdowcem, mężczyzna, który może mieć dziecko. Natomiast pomimo tego, że będzie to osoba dojrzała, gdyż to nie jest pokazana młoda osoba, tak? Tutaj jest pokazany dojrzały mężczyzna, który już coś przeżył, który ma jakieś doświadczenia życiowe. Pomimo tego będzie on w sobie miał taką delikatność, będzie miał w sobie <clears throat> coś takiego delikatnego, coś z dziecka i wam się będzie to bardzo podobało, że będzie on taki czuły, że będzie on właśnie taki delikatny i to was w nim ujmie na pewno. Także macie szansę na poznanie mężczyzny, z którym będziecie mogli tworzyć stały i stabilny związek. <clears throat> Natomiast jeżeli chodzi o osoby w związkach, no to ja mam pokazane, że jesteście troszkę w tym związku swoim, z tą swoją partnerką, czy z tym swoim partnerem już troszkę poturbowani i zmęczeni. Tutaj między wami mogły być jakieś konflikty we wcześniejszych miesiącach, jakieś nieprzyjemne sytuacje, gdyż wy jesteście tutaj poturbowani. Mam też wrażenie, że tutaj mogła wejść na plan jakaś inna osoba, na przykład jakaś inna kobieta, która była dla was rywalką. No i zwróćcie na to uwagę, tak, żeby tutaj nie popełniać tych samych schematów zachowań, żeby nie popełniać tutaj tych samych błędów, gdyż później po prostu możecie tego najzwyczajniej w świecie żałować, a nie jest wam to do niczego absolutnie do szczęścia, moi mili, potrzebne. Mogą być między tobą a twoim partnerem, drogi raku, w tym miesiącu styczniu jakieś kłótnie, konflikty, sprzeczki, docinki słowne, natomiast mam pokazane, że pomimo wszystko, wszystko dobrze się zakończy, pogodzicie się, gdyż po burzy przychodzi tutaj słońce, także wszystko dobrze się zakończy. A popatrzmy, moje drogie raki, cóż was czeka w zdrowiu.
Jeżeli chodzi o zdrowie, to nic poważnego mi się tutaj dla Was nie pokazuje i to jest główna i przewodnia informacja. No po prostu nic strasznego tutaj nie widać w kartach. Jest tutaj kilka rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. Przede wszystkim Wam jest potrzebne więcej ruchu i nowa dieta, gdyż Wy tutaj prawdopodobnie macie co niektórzy problem z nadwagą, co niektórzy mogą mieć problem już z otyłością, taką kliniczną. Jest tutaj pokazane niezdrowe odżywianie się, jedzenie fast foodów, jedzenie słodyczy, jedzenie rzeczy niezdrowych, których nie powinniście jeść. Do tego jest tutaj za mało ruchu. Potrzeba Wam tutaj więcej ruchu. Uważajcie na to, aby Was też nie przewiało w tym miesiącu podczas przemieszczania się jakimś środkiem transportu, tak żeby ktoś nie otwarł gdzieś okna albo na przykład żeby drzwi też były dobrze zamknięte, żeby Was po prostu nie przewiało. I co niektóre raki delikatnie powinny zwrócić uwagę na układ pokarmowy oraz na swoje kości. Ślicznie Wam dziękuję za obejrzenie tego horoskopu. Jeżeli on się Wam podobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu filmu, to zostawcie serduszko w komentarzu, abym wiedział, że oglądacie horoskopy do samego końca. Ja tymczasem życzę Wam wszystkiego dobrego, udanego miesiąca oraz udanego całego 2022 roku. Pozdrawiam serdecznie.